Dzisiaj zagramy sobie w grę Diablo trzy. Oczywiście mam już postać stworzoną wcześniej. Już trochę wcześniej ogrywałem tą grę. Oczywiście zrobimy sobie mm, może nie to. Obelisk Nefalemów, głęboką szczelinę na udręce trzynastej, aby mm, sprawnie i szybko to poszło oczywiście. Zobaczymy, co fajnego nam się tu wydropi. Oczywiście Diablo trzy jest dosyć starym tytułem. Już raczej mm, ludzie nie za bardzo w niego grają, bo już ma swoje kilka ładnych lat, ale dalej, jak już się ma wykraftowaną dobrze postać, zrobione itemki, znalezione, to można miło i fajnie sobie grać w niego. To i oczywiście fajna lokalizacja, bo jest dużo potworków. Można docelowo sobie oczywiście ustawić tutaj wyższy poziom na Diablo, lecz na tej szczelinie Nefalemów oczywiście, lecz to mm, dużo spo, sporo dłużej trwa przejście całej planszy i yy, no jest, można, można częściej ginąć oczywiście. Jest to niefajne, bo to dziesięć jednak procent się traci tej wytrzymałości i ta postać już potem nie jest taka dobra, jak już przyjdzie nam oczywiście walczyć też z tym bossem na samym końcu tej szczelinki, to psuje tak rozgrywkę dosyć mocno. Jak mamy tam zawsze ten poziom gdzieś niżej, To, to dużo łatwiej, dużo szybciej się przechodzi. A te nagrody, nie wiem, czy jest jakaś diametralna strasznie różnica między tym, co jest y, kraftowane na poziomie wyżej, czy też poziomie niżej. Myślę, że to bardziej zależy od szczęścia. Oczywiście, co nam się tam wykraftuje. Oczywiście kapliczki zbieramy, bo tutaj zawsze są jakieś fajne mm, ułatwienia nam się mogą wydropić. Właśnie staramy się właśnie wchodzić tam, gdzie są y, y, duże lokacje, żeby było więcej osób, więcej oczywiście potworów, żeby y, szybciej ten pasek nam się uzupełniał. Znaczy w, w takich ciasnych lokacjach nie jest zawsze to możliwe. Tutaj przejdziemy sobie od razu do drugiego poziomu. O, tutaj jest fajnie dużo potworków. Te takie otwarte lokalizacje zawsze są dużo, dużo lepsze niż te komnaty trzeciego poziomu tam. Tutaj właśnie te bomby musimy uważać przy tych niektórych bossach, którzy są właśnie są takie złudne. Nieraz te bomby nawet mm, bossa zabijemy, a ta bomba potrafi nas przyciągnąć i, i um, wchłonąć tak jakby w <clears throat> wybuchający tam ładunek. Możemy oczywiście zaliczyć zgona po tym bardzo szybko.
A to wszystko też zależy nie tylko od lokalizacji, ale to też od szczęścia, jak nam się tutaj potwory wylosują, ich częstotliwość i szybkość. Oczywiście ogrywałem tytuł wiele, wiele razy tutaj na tych poziomach. Nie tylko taką mam postać, przecież w sumie każdą postać mam stworzoną, ale nie w każdej mam takiej samej jakości sprzęt znaleziony. Oczywiście do jednych postaci się dużo łatwiej kraftuje, znajduje sprzęt niż do innych, co zależy tylko i wyłącznie od szczęścia i od poziomu, na którym oczywiście gramy. Tutaj fajnie bosik nam się ujawnił. Też właśnie mm, bossy mają te kulki zamrażające. Te, te, też przez nie możemy oczywiście zaliczyć zgona. Tutaj fajne miejsce właśnie znaleźliśmy. Dużo fajnych y, potworów, y, tych niebieskich też się znajduje. Im ich jest więcej tak naprawdę, tym, tym szybciej nam się uda tą szczelinę zaliczyć oczywiście.
Oczywiście często pełna rozwałka na multum kolorów, mieszanie się. Ciężko nieraz ogarnąć, co tu się dzieje na tym monitorze. Tutaj chyba mieliśmy niebieskich właśnie. Zobaczymy, zrobimy podjazd do nich. No tutaj łatwo pójdzie. Zobaczymy, jakiego będziemy mieli tutaj bossa na koniec, oczywiście. Też zawsze jest zagadką, co nam się tam wydropi z tego bossa. Akurat jeszcze nie miałem tak, żeby coś mi się wydropiło z przedmiotów prastarych, czyli zaznaczonych ikoną czerwoną. A już naprawdę kilkaset godzin przegranych w to Diablo od praktycznie samej premiery tutaj. Tylko wiadomo, te przedmioty to one weszły właśnie dopiero gdzieś tam jakieś, że dwa trzy lata temu z jakąś tam którąś z kolejnych aktualizacji do Diablo. No i wiadomo, że je bardzo ciężko tutaj zdobyć. <clears throat> Trzeba naprawdę tutaj siedzieć długie, długie godziny, żeby coś wydropić takiego. Ale to już nam ten przedmiot tak jakby wynagradza to wszystko, bo on ma dużo lepsze staty niż jakiś taki zwykła legenda. Oczywiście. Zaraz będziemy mieli oczywiście tutaj bossa. Tutaj weszliśmy właśnie w jakieś miejsce, co dużo otwartej przestrzeni jest. Mamy bossa szczelinę teraz. Zobaczymy, jak szybko nam pójdzie z nim. No dosyć mocno ma, widzę, ataki. O, nawet ładnie poszło z nim. Zbieramy przedmiociki, zobaczymy, co nam się tutaj wydropiło oczywiście.
Za dużo odłamków. Teraz wrócimy sobie do miasta. Co my tu mamy? jeden procent szansy na ulepszenie. Słabiutko. Kolejno. Co możemy tutaj sobie ulepszyć? Wszystko, wszystko jest jeden procent. A może tego sobie ulepszymy. Mamy sto procent szansy na sukces, więc że zaczniemy sobie go ulepszać. Czwarty poziom. Tworzymy sobie wrota, wrócimy do miasta i zobaczymy, co nam się tutaj fajnego wydropiło. Hmm. Jednak pięść maga, gorsze rękawice, część zestawu. Tutaj dosyć ciekawe, legendarne mm, części zestawu. Dla towarzysza jakiś właśnie też yy, gear. Usuniemy sobie te wszystkie przedmiociki. Nie są one potrzebne. To i to sobie zostawimy na razie. Pójdziemy sobie jeszcze kupić coś za właśnie krwawe odłamki z broni jednoręcznej. Może coś fajnego się wykraftuje. Nic nie ma. Bardzo ciężko jest tutaj oczywiście coś fajnego trafić, bo to jest tryb całkowicie losowy.
I oczywiście zazwyczaj większość razy to wszystko ląduje i tak u rzemieślnika na, na odzyskiwaniu tutaj przedmiotów, surowców z przedmiotów, więc zazwyczaj tak to jest, więc musimy tutaj oczywiście jeszcze zbierzemy te odłamki. Idziemy znów do miasta i zobaczymy, może akurat coś się trafi, ale raczej nie sądzę. Broń jednoręczna. Hmm. Dobrze, przejdziemy sobie jeszcze tutaj, tylko usuniemy te żółte przedmioty wszystkie. Przejdziemy sobie, zamkniemy sobie poziom. Głęboką szczelinę może jeszcze raz. W sześćdziesiątym trzecim i wzmocniona szczelina. Zobaczymy, jak tam nam szybko pójdzie tutaj. Jest oczywiście wzmocniona szczelina kosztuje hmm, chyba tam dziesięć milionów było, z tego co pamiętam. No i ona oferuje to, że chyba mamy tam jedną więcej szansę na koniec do zrobienia klejnotu, jeżeli zmieścimy się w czasie oczywiście. I teoretycznie są lepsze itemy, które powinny wypaść z bossa. Też fajne miejsce, bo dużo, dużo przeciwników jest na start, co nam od razu podbija tutaj. No, najlepszy właśnie też się wydropił. Błyskawice, bardzo dobry. Bardzo nam to tutaj podnosi do góry wszystko. Od razu jesteśmy na starcie już do przodu bardzo z tym paskiem. No, oczywiście też się zdarzają zgony.
Niestety musimy czasem uwzględnić to, że stracimy na tych zgonach trochę czasu i, i ten dziesięć procent tej wytrzymałości, więc oczywiście staramy się yy, cały czas yy, iść w stronę yy, przeciwników, gdzie, gdzie są dużo, dużo większe hordy, żeby nie stanąć w miejscu, nie, nie tracić czasu niepotrzebnie, tylko od razu tam cisnąć na nich. Dużo, dużo lepsza taktyka jest to niż wybijanie jakichś tam pojedynczych osobników właśnie pojedynczo. Dużo więcej możemy zyskać i stracić czasu przy okazji, nie? Także jest to najlepsza chyba taktyka w tym, w tym rodzaju rozgrywki. Tutaj ładnie pasek nam podskoczył do przodu. Oczywiście tutaj fajnie nam tutaj właśnie wchodzą ci przeciwnicy. Nie są jakoś bardzo, bardzo wymagający. W miarę, w miarę to płynnie przechodzi. Tutaj mamy mm, oczywiście z aktu piątego mapkę.
Ładnie tutaj weszli elitarni wrogowie właśnie. Co wylosujemy z kapliczki? O, to jest e, szybszy, szybszy chód tutaj właśnie jest. Też jest bardzo pomocny. Oczywiście. No ale stanie w miejscu, jak widzimy, nie przynosi wymiernych rezultatów. Szczególnie przy tych elitarnych przeciwnikach. Są oni właśnie bardzo, bardzo groźni, gdy stoimy w miejscu, wszystkie ataki w nas trafiają. Zobaczymy, jak szybko nam się uda tutaj zakończyć. Tutaj na ładne elitki trafiliśmy akurat. Oczywiście ten główny atak jest przyspieszony przy, przy tym, jak znajdziemy właśnie szybszy bieg też. Ten przeciwnik jest dosyć chyba ciężki. Dosyć wolno mu tutaj życie schodzi. Ale w sumie to nigdy nie lubiłem tego piątego poziomu, bo tutaj te mapy są takie bardzo rozległe. Nigdy też nie wiadomo, w którą stronę za bardzo tutaj iść na początku, bo tutaj każda strona jest bardzo taka otwarta. Szczególnie jak się gra tam kilka pierwszych razy, to nie wiadomo właśnie, w którym kierunku tak się udać tutaj.
Ale zbliżamy się już ku końcowi. Właśnie zobaczymy, jak nam pójdzie tutaj z bossem i co nam tak naprawdę ta wzmocniona szczelina tutaj da więcej. Może ten drop będzie troszkę lepszy, na co w sumie najbardziej tutaj um, liczymy. Właśnie po to chyba się płaci te tam dziesięć czy czterdzieści milionów. Jakoś to tak było. Są oczywiście bossowie, gdzie giniemy na hita. Musimy go chyba z dystansu tutaj wziąć bardziej. Hmm. No dosyć szybko mu schodzi życie, o ile go trafiamy. Zobaczymy, co nam tutaj wydropiło. Oczywiście nasz, tak, mamy ulepszenia cztery. Przy tym właśnie, przy tej szczelinie wzmocnionej. Idziemy oczywiście do miasta. Sprawdzimy swojego dropa, co tam ciekawego nam się znalazło. Broń główna, starożytna legenda. To sobie zostawimy. Starożytny legendarny miecz. To też. O, jak widzimy, nie zawsze te dropy są takie super udane. Zamykamy szczelinę oczywiście. Dziękuję Wam bardzo za pierwszy odcinek z Diablo trzy i zapraszam do kolejnych oczywiście. Cześć!